Złoty Szpadel zaprasza na seans.
Siemaneczko wszystkim, witam wszystkich w ten słoneczny dzień. Jedziemy dzisiaj nad kolejne jeziorko, bo przestało padać. Więc co, no widzimy się na miejscu. A czwóreczka jak zwykle rozkopana, roboty drogowe. Siemaneczko, my już na miejscu. Woda nie zachęca, ale zobaczymy. <laughs>
Leczka.
Dobrze biła.
To trzeba kopać.
Tak. Krzyżyk. Mamy to. Jakieś napisy są. Srebro próba jest. Tutaj. 925.
Dobry.
Dobry.
Mogę się czymś pochwalić do filmu. Widzę, że szukacie, a znalazłem. Guzik listonosza.
O.
Trąbka w koronie.
Trąbka z koroną.
No.
Tutaj, tak? Fajne.
Ładnie, ładnie.
Tu na świecy.
A, na piachu pewnie gdzieś, tak?
No.
Wypukało pewnie, nie?
Wypłukało po tych deszczach, nie?
No. To teraz można chodzić. <laughs>
Przeważnie wypukało, nie?
A wyście tu znaleźli coś?
My tu po lasach nie szukamy.
No.
Po lasach nie.
A tu woda trochę wyczyszczona praktycznie. Kolczyk.
O.
Albo i nie.
Miedziane, takie kolor jak złoty. Albo i nie. Nie, dobra, to jest jakiś wycieruch.
Co?
Wycieruch, już myślałem, że jakieś złotko, ale to chyba kolczyk był.
Może być, no.
Jezus, już myślałem. I to jeszcze tak płytko. 2 grosze. 2 grosze. Co to takie dziwne. Przyczepka. Co masz? Kolczyk? Sreberko? Przyczepka. Ktoś zgubił. Siemano. Zmiana kąpieliska. Tam prawie nic nie było, coś tam wypadło, ale zaczynajmy. Śmieciarze.
Sami wyszły. <laughs>
<laughs> No wiem, wiem.
Na pewno nie. Ty, ale to chyba się ktoś wkurwił, musiał rzucić ten.
Chyba ta.
No bo jak?
<laughs>
Bo to jest tak, i on płynął jakby w tej linii, napływał prostopadle stamtąd, nie?
To tak nie wie?
Więc to mogło spaść tu, mogło spaść 2 metry dalej, albo 2 metry dalej, nie?
Czyli na linii butelki.
I tak, stąd jakby od przebieralni linia butelki na wprost, nie? Ale spadło już na pewno w tym miejscu, co jest butelka, to już na pewno nie było, nie? I mogło to być tam 3, 4, 5 metrów dalej, nie? Także na tej
No.
To idę od początku, ale daleko też nie wlezę, bo <laughs> ostatnio mi się do wody nalało.
prostej. O.
Właśnie widzę, że tak.
Jest?
Tak jest.
Tyle co ten i tyle co będzie chciał i tyle. Tyle co łaska. Nie macie tu żadnych zbiórek jakichś, nie robicie?
Można zobaczyć? Fancik
Zbiórek na co?
No się takich charytatywnych albo coś nie macie tu? O, to coś.
trafiony.
Tak to.
No halo.
Idzie na paliwo.
Zakład pogrzebowy Radość z tej strony.
A, SB tam.
No, bier dobrą flachę, jedną, drugą, piątą, 16. i pilot w ręce. No nie żartuję, no poważnie, chłopaki tu przyszli, wyszukiwali, szukali, siedzieli tu od 8 rano, no i wyciągli.
10 groszy. 5 groszy.
To masz dobrze odpuszczone?
50 groszy. Wykładamy się, robimy podsumowanko i zbieramy się. No i wracamy do podsumowania. Parę monet, trochę biżuterii, dwa noże. Oczywiście fura na przyczepie. No i dzisiaj w sumie najładniejsze to jest to sreberko. Ukraińskie czy tam ruskie. Jest próba. Wszystko ładnie, pięknie. Więc tyle na dzisiaj. Dzięki.